Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach tworzymy Simy. W dzisiejszym odcinku stworzę simkę, która będzie inspirowana ym, trendem pin-up. Już jakiś czas temu e, jedna z moich widzek napisała mi w komentarzach, chyba to nawet było jeszcze w zeszłym roku, e, żebym stworzyła simkę właśnie inspirowaną tym, mm, tym trendem. I ja oczywiście się na to zgodziłam i właśnie nadszedł ten moment, kiedy poczułam wenę i e, zdecydowałam się stworzyć taką simkę. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, styl pin-up jest to taki trend w modzie wywodzący się głównie z lat czterdziestych i bardziej trochę pięćdziesiątych dwudziestego wieku. I kobiety, które reprezentowały ten styl, zwykle były takie, wiecie, bardzo kobiece, seksowne, ubierały, ubra- ubierały ubrania, tak. Nosiły stroje, które podkreślały ich kształty, były bardzo skąpe, nosiły też dużo takich rozkloszowanych, zwiewnych sukienek i mm, ogółem mnie ten styl bardzo się podoba, tak wiecie, na kimś. Sama chyba bym się tak raczej nie ubrała, <laughs> tak mi się wydaje. Ale ogółem sam ten trend pin-up girl bardzo mi się podoba i, i lubię oglądać te wszystkie takie arty, które są w internecie i przedstawiają właśnie dziewczyny i kobiety w tym stylu. E, zaraz przejdziemy oczywiście do tworzenia tej simki, zobaczycie sobie e, to tworzenie w przyspieszeniu. Jeszcze tylko wspomnę, że dla tych z Was, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tej serii, to zapraszam do opisu i też przypominam o możliwości wysyłania mi screenów na maila, screenów z rozgrywek z simami, które tworzę w tej serii. I możecie mi te screeny wysyłać właśnie na maila, mail się tutaj gdzieś Wam wyświetli i też będzie w opisie. No, to zapraszam Was na tworzenie naszej simki.
She was an American beauty. He was in love. Her eyes were shining like diamonds. He was in love. She was an American beauty. He was in love. Her eyes were shining like diamonds. He was in love. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger.
Their love was forbidden, but they didn't care. Her eyes were shining like diamonds, he was in love. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger. Give me danger, give me danger. She said, come on, give me danger.
No i mamy gotową simkę. E, nazywa się Monika Cukiereczek. E, Monika dlatego, że pasuje e, mi do niej to imię, a Cukiereczek dlatego, że jest po prostu słodziutka jak cukiereczek i dlatego <laughs> zdecydowałam się dać jej tak e, na nazwisko. Trochę zabawnie, wiem o tym, ale wiecie, że w tej serii ja zwykle daję e, simom nieco takie e, dziwne, przekorne nazwiska, także już to chyba Was nie dziwi. Jeśli chodzi o jej aspiracje, to jest nieuleczalną romantyczką, cechy jest zadufana, jest materialistką i jest romantyczką. Em, jej wygląd mogliście już zobaczyć na tworzeniu z bliska, ale jeszcze Wam pokażę i powiem Wam troszeczkę o tym stylu. Dlaczego tak, a nie inaczej. E, dziewczyny pin-up em, miały taki makijaż, że miały długie rzęsy, najczęściej doklejane sztuczne. No tutaj nie mogę tego zrobić, więc ona ma takie rzęsy i miały grubą, czarną kreskę na górnej powiece. Nasza Monika takie ma. I miały czerwone usta. To był ich e, symbol i znak charakterystyczny, dlatego Monika też ma czerwone usta. Jeśli chodzi o fryzury, to zwykle nosiły włosy, miały takie nakręcane na wałki grzywki yy, i miały też loki, albo takie luźno yy, rozpuszczone, albo spięte właśnie. I dlatego tutaj zdecydowałam się spiąć jej włosy, bo yy, nie korzystałam jeszcze z tej fryzurki, a mi się ona bardzo podoba, dlatego pomyślałam, że tam jej taki, taki ten. Szkoda tylko, że nie można zmieniać kolorów tych opasek, no ale co poradzić, dlatego czasami miałam problem z doborem kolorystycznym strojów, ale ogółem wydaje mi się, że jakoś z tego wybrnęłam. Kolczyki, tak naprawdę dziewczyny pin-up nosiły takie bardziej wisienki, korale, wiecie, takie kolczyki wisienki. Ale no niestety w Simsach takich nie ma, mamy za to lody, więc dałam lody, bo to też jest takie słodkie i urocze. Jeśli chodzi o stroje, no to widzicie, jest bardzo skąpo, ale tak powinno być. To jest właśnie cała kwintesencja Pin-Up Girls, także ona musiała mieć taki, taki strój właśnie, spodnie z wysokim stanem, bardzo krótkie, buty, najczęściej mm, takie z odkrytym jednym palcem, ale no w Simsach takich za bardzo nie ma, więc starałam się dobierać troszeczkę inne, ale właśnie takie. I też na przyspieszeniu nie widzieliście y, tatuażu. Ja zdecydowałam się na sam sam koniec, już po wyłączeniu nagrywania, dać jej tutaj tatuaż, y, bo mm, Pin-up girls są, częst- są często na motywem właśnie tatuażu, szczególnie współcześnie. I one mi się kojarzą z tatuażami, dlatego zdecydowałam się dać jej tutaj takiego małego, słodkiego delfinka na kostkę. I przechodzę już do strojów. No pierwszy strój widzicie, jak się prezentuje, kolory charakterystyczne dla tego stylu, czyli biel, granat i też yy, czerwień i groszki, różne wzory. No tutaj akurat w Simsach za bardzo groszków nie mamy, poza tą tutaj spódniczką. No ale jakoś wydaje mi się, że, że jest okej. Dobra, pokazuję wam dalsze stroje. Strój numer dwa. Takie okulary też były bardzo modne i zdecydowałam się dać jej takie okulary. Aha, no i też oczywiście ma tutaj taki ładny pieprzyk. Wiadomo, musiał być. No, widzicie, tak się prezentuje ten styl. Też podobne kolory. Mm, trójeczka, styl marynarski, czyli paski biało-granatowe, biała spódniczka krótka, ale rozkloszowana i takie niebieskie buciki. Czwóreczka, tak, czwóreczka to groszki i tym razem biel z czerwienią, tak jak widzicie, i z powrotem te kolczyki. I piąteczka, piąteczka, inne znowu, um, inne okulary, ale też są. E, różowa koszula, króciutkie spodenki i też właśnie wysoki stan i takie buciki. No, także tak się prezentuje Monika w strojach na co dzień. Jak widzicie, jest pięć, bo nie mogłam się zdecydować na jeden, więc dałam więcej. Jeśli chodzi o strój oficjalny, numer jeden, tak wygląda Monika. Jest to strój inspirowany e, słynnym strojem Marilyn Monroe, dlatego że ona była e, najbardziej znaną przedstawicielką tego trendu pin-up e, i ten strój myślę, że każdy z Was zna i wydaje mi się, że udało mi się go nawet fajnie odwzorować. Tutaj dałam jej takie włosy bardziej rozpuszczone, to są takie powiedzmy loki simowe. Mm. I też jest opaska, dlatego że w ogóle to te dziewczyny powinny mieć kokardy, ale w Simsach nie da się dać kokardy na głowę, dlatego ona ma tutaj taką opaskę i w tym poprzednim stroju też ma opaskę. Strój numer dwa.
ma właśnie nawiązanie do tej kokardy, dlatego dałam jej kokardę, też rozkloszowana e, spódnica i, i, i troszeczkę inne kolorki tym razem. Jeśli chodzi o strój sportowy, mm, wygląda on bardziej jak strój na plażę, dlatego że mm, kobiety pin-up dbały o siebie, ale też tak wiecie, bez przesady i wydaje mi się, że ona gdyby szła na siłownię, to tak bardziej troszeczkę się poobijać niż, e, niż poćwiczyć, dlatego dobrałam jej taki inny strój, taki wiecie, taki, żeby sobie coś tam poćwiczyć, coś tam się poruszać, ale może nie do końca tak, jak się powinno na siłowni. E, dlatego tak wygląda Monika. Do snu. E, do snu dałam jej taką, to jest sukienka, ona ogółem jest jako niby oficjalna, ale pomyślałam, że bardzo pasuje do takiej dziewczyny jako koszula nocna. No i widzicie, tutaj dałam jej taki warkocz luźny i nie ma makijażu i możecie zauważyć, że bez makijażu naturalnie też wygląda całkiem, całkiem ładnie. I druga wersja dała mi chyba taką króciutką piżamkę, tak, dała mi taką piżamkę, też bardzo kobieca i też bardzo skąpa, tak, taki drugi, drugi strój do snu. Imprezowy. Pierwszy imprezowy jest też bardzo słodziutki, dlatego cukiereczek. E, różowe kolczyki lody, kokarda, czyli też główny motyw, motyw tego stylu, e, spódniczka i różowe buciki. A drugi strój. <laughs> Drugi strój jest taki trochę przekorny z mojej strony. Mm. Jest bardzo mm, taki jakby podkreślający to, że to jest pin-up girl, bo takiej, no, osoby, które interesują się tym nurtem, będą wiedziały, co mam na myśli. Mi jest to bardzo ciężko wytłumaczyć, dlaczego taki strój na imprezę, a nie inny, ale jest on bardzo imprezowy, bardzo kobiecy i bardzo w stylu takim, jaki powinien być. O, tak powiem. Do pływania jeden strój ma taki do pływania po prostu zwykły, a drugi zrobiłam jej taki bardziej na plażę. Czyli jeśli by chciała sobie tylko pochodzić po piasku, to ma tutaj takie klapki, taką, wiecie, niby... To się jakoś nazywa, tylko akurat teraz zapomniałam słowa. No ale wiecie, taka spódnica przykrywająca to, że pod spodem jest kostium kąpielowy i znowu te okulary. Także tak prezentuje się Monika. I oczywiście teraz e, przedstawię wam jej historię, no bo ona też ma swoją historię, tak jak każdy sim, którego tworzę w tej serii. Monika Cukiereczek to odważna i pewna siebie simka. Uwielbia zwracać na siebie uwagę, szczególnie płci przeciwnej. Fascynuje ją świat mody i ma nadzieję, że uda jej się otworzyć swój własny sklep. Wierzy, że przyniesie jej to sławę i bogactwo, jakim marzy. Czy jej marzenie spełni się? No właśnie, to już zależy od was. Mam nadzieję, że pobierzecie Monikę, że wprowadzicie ją do swojego otoczenia.
E, lub będziecie nią grać, jeśli będziecie mieli ochotę. Mam nadzieję, że podoba Wam się styl, e, w jakim ją stworzyłam. Myślę, że następny styl, jaki stworzę, to będzie e, dziewczyna bądź cała rodzinka hipisów. Zobaczymy, jak sobie poradzę z czymś takim. Jeśli macie jakieś pomysły, e, co mogłabym jeszcze stworzyć, to oczywiście czekam na Wasze propozycje. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!